Lubicie bubble tea?
Trochę. Nie piłem, ale można spróbować.
Trochę? Macie tutaj do zgarnięcia box DIY do robienia bubble tea w domu. Ile jesteście w stanie wymienić państw w Europie?
Nie wiem.
Liczbę?
W Europie tylko.
Ja się na ten temat nie wypowiadam.
Nie chcę też, wie pani, za dużo dawać, bo za chwilę będzie, że... No, niech będzie, że nie wiem, z 15.
Coś się to będzie działo? Z 15 państw, dobra. Jak dacie nam obserwację, to damy ci więcej czasu na wymienianie tych 15 państw.
A możemy pomagać?
No, nie. <laughs> To masz 15 sekund, żeby wymienić ile? 15 państw. Uwaga. Start!
Polska, Niemcy, <laughs> Rosja. Myślałem, że więcej czasu będę miał.
Damy drugą szansę. Zwiększamy 15 państw. Jako że dałeś obserwację, to zwiększamy do 30 sekund.
Gdybym wtedy nie dał obserwacji, to bym miał ile czasu? 7,5 sekundy?
<laughs> Możliwe. Start!
Polska, Niemcy, Rosja. Chciałem już miasto powiedzieć. Szwecja, tak?
Tak, tak, dawaj, dawaj, wszystko co znasz dookoła.
Ja nie pamiętam teraz.
Litwa, Łotwa, Grecja, Włochy, Hiszpania, Macedonia.
Lecisz, jeszcze 5, szybko!
O Boże.
Nagle znikło wszystko z głowy.
Ale za starania damy boksa, bo w środku jest boks na 4 osoby. Jak nie piłeś nigdy bubble tea, to dzisiaj jest ten dzień.